Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym zrobić taki odcinek na temat pewnego ulepszenia, które mam zamiar wprowadzić, natomiast w tym wypadku potrzebuję Waszej opinii, czy taki sposób, chodzi tu głównie o nagrywanie gameplayów, czy taki sposób Wam odpowiada, czy nie. Zaraz wytłumaczę, o co dokładnie chodzi. Jeżeli będziecie woleli stary sposób, czyli po prostu kamerka prosto w telewizor i gramy, i komentujemy, to jak najbardziej przy tym pozostanę. Natomiast mam taki pomysł, aby nagrywać wszystko tak naprawdę z karty TV. Oczywiście gameplay będzie także z komentarzem, bo sobie podłączę tylko mikrofon, tak, i będzie ładnie dźwięk, będzie ładnie komentarz. Jest to stara karta, <laughs> jeszcze z tamtej epoki, można tak powiedzieć, którą odkopałem z moim pecetem w jednym z piwnicy. Chciałbym spróbować zrobić właśnie taki kontrolny odcinek na temat tego nagrywania. Pogramy sobie oczywiście na Amidze. Natomiast zanim przejdziemy do sedna, tak naprawdę pokażę Wam, że to <laughs> tak naprawdę dzieje się na PC-cie, nie na żadnym emulatorze. Znaczy na PC jest nagrywane, o to mi chodzi, że na PC jest nagrywane, z Amigi to wszystko leci i nie jest to żaden emulator. Może tak, przejdźmy do prezentacji małej. Ja tu się na chwilkę przełączę, wezmę aparat w dłoń i Wam troszeczkę tutaj pokażę, co i jak działa. Potem odpalimy Amigę razem z podglądem na okienku na komputerze, żebyście zobaczyli, że faktycznie to się odbywa poprzez oryginalny komputer. Ja rozumiem, że mógłbym robić gameplaye na emulatorze, robić po prostu zwykły zrzut, tak nagrywać sobie te filmiki, jakość byłaby piękna, tak samo nie byłoby problemu z komentarzem, bo tylko mikrofonik i wszystko ładnie słyszycie, tak jak ja komentuję te gry, co ja tam mówię. Natomiast filozofią tego kanału jest przede wszystkim odpalanie gier na prawdziwych komputerach, na prawdziwych konsolach i sprzętach służących do grania retro, a nie do zabawy z emulatorami. Byłoby to dla mnie oczywiście wygodniejsze, Natomiast nie chcę tego robić, bo to, no jak już powiedziałem, to nie jest idea, to nie jest idea tego kanału, to nie jest moja filozofia, aby odpalać coś z emulatorów. Oczywiście nie neguję tutaj w żaden sposób osób, które używają tego typu programów do grania w retro. Jest to jak najbardziej według mnie ok, ponieważ nie każdy może taki sprzęcik sobie załatwić. Teraz to naprawdę ceny idą ostro w górę. Po drugie, nie każdy chce mieć kupę urządzeń w domu. Są osoby, jest wiele takich osób, które właśnie lubią mieć wszystko w jednym pudełku, czyli po prostu mam na przykład laptopa, bo laptopy teraz dzisiejsze w zupełności wystarczają do większości emulatorów, takich starszych sprzętów. Czy w PC-cie jakimś mocniejszym, na przykład emulator PS2, żeby sobie odpalić bez problemu w Full HD wszystkie gierki, też jak najbardziej tego się używa. Natomiast ja dzisiaj chciałbym Wam ten sposób mój zaprezentować, powiedzieć, jak ja to mniej więcej podłączam, tak szybko w skrócie. Potem na końcu wrzucę filmik z gameplaya nagranego prosto z Amigi, bo dzisiaj będziemy grać sobie na Amidze, na przykładzie Amigi będę to robił. Zagramy sobie na Amidze, będzie bez mojego komentarza na razie, po prostu chciałbym zrobić taki krótki, kilkuminutowy gameplay, abyście mogli się określić, tak, czy taka forma Wam odpowiada, czy nie. Dobra, słuchajcie, ja teraz przełączam kamerkę, biorę ją w ręce i tutaj Wam zaraz wszystko elegancko pokażę. Dobrze, teraz tak, w jaki sposób to się odbywa? Ja sobie podłączam tutaj ładnie Amigę, w tym przypadku poprzez modulator, ponieważ potrzebuję takiego ładnego cincha. Nie mam tutaj przewodu bezpośredniego, żeby wyprowadzić to pod cincha. Wiadomo, że tu mamy tylko cincze jako mono, więc obraz byłby czarno-biały, co się zupełnie mija z celem. Ja sobie tutaj odpalam wszystko przez modulator. Tutaj oczywiście idzie nasz sygnał dźwiękowy i to sobie tu wędruje do jednego z moich starszych pecetów. O, spróbuję tutaj ten. I tam z tyłu, o, tu mamy przewody, sobie to idzie do karty TV. No i na tyle tak to by wyglądało. Mamy tutaj pulpit mojego komputera. To jest stary jakiś tam komputer, chyba nawet jeszcze jednordzeniowy, ale do nagrywania z takiej karty w zupełności wystarczy. Ja włączę teraz AMI, żeby nie było. Tak, włączamy, pyk. No i pokazuje nam się wszystko ładnie, Amiga się odpala tutaj. O, zobaczcie, działa sobie. No wiadomo, teraz się wgrywa, dioda nam sygnalizuje, że karta, o, już właśnie przestało. Proszę bardzo. I mamy workbencha. Nie maksymalizuję tego, bo to jak najbardziej nie ma potrzeby. To jest tylko tak poglądowo Wam pokazuję, że jest takie coś u mnie możliwe. Wiele osób na pewno kiedyś bawiło się podobnie z tymi starszymi kartami TV.
No i słuchajcie, moi drodzy, ja nie posiadam żadnego dobrego grabera na dzień dzisiejszy, aczkolwiek moim marzeniem jest zaopatrzyć się w takie coś, aby nagrywać gameplay, żeby ta jakość była przyjemniejsza. Natomiast spróbujemy, tak jak już mówiłem, już się powtórzę po raz enty. Nagram zaraz filmik. Myślę, że dla kontrastu z poprzednim odcinkiem w Mortala 1 zagramy. Wcześniej graliśmy w Mortala 2, krótki gameplay zrobiłem, a teraz pogramy sobie w Mortala 1. Dobra, ja przyłączam kamerkę, znaczy kamerkę naprawdę już wyłączam w tym momencie. I co? Będzie filmik, krótki gameplay, bez komentarza. A Was proszę bardzo o komentarz, o ocenę, czy wolicie właśnie taką formę gameplayów, czy standardowo jak zawsze nagrywałem, właśnie kamera prosto w telewizor i wtedy wiadomo, wszystko się dzieje w takim jakby czasie rzeczywistym. Ja się z Wami już żegnam, ponieważ to ostatnie moje słowa na ten filmik, a Was zapraszam do obejrzenia gameplaya i do oceny, najlepiej w komentarzach. Jak chcecie, możecie też dać oczywiście łapkę w górę, łapkę w dół, jak to czuję. Wiadomo, większa ilość ocen wygra i tak będę nagrywał te filmiki. Ja Was pozdrawiam i zapraszam do gameplaya.
Sub-Zero. Fight! Excellent. Sub-Zero wins.
Sub-Zero wins. Sub-Zero wins. Sub-Zero wins. Fatality.